Dzień dobry wszystkim, witamy serdecznie. Czas pokłócić się o Superligę. Temat numer jeden ostatnich dni. I z tego powodu jest mi niezmiernie miło powitać dziennikarzy Canal Plus Andrzej Twarowski, Tomasz Ćwiąkała.
Cześć. Dzień dobry.
Panowie, na wstępie, jakie macie stanowiska odnośnie tego bytu, jakim jest Superliga? Czy jesteście pozytywnie nastawieni, czy negatywnie, czy też wypośrodkować musicie swoje stanowisko i nie wiecie do końca, po której stronie tego konfliktu, bo tak trzeba do tego podejść. Jak mawiał, już w zasadzie kultowe się to staje, <laughs> Gary Neville, jest to wojna przeciwko piłce nożnej, wtórują mu inni, chociażby Jamie Carragher. Czy według was to jest wojna i jeżeli tak, to po której stronie tego konfliktu jesteście? Może...
Wydaje mi się, że bardzo, bardzo trudno jest bronić Superligi, bo właściwie za tym tworem to jest tylko kilku gości na świecie, którzy mają bardzo grube portfele, a kiedy wsłuchujemy się w głos takiego zwyczajnego, normalnego kibica, to, że piłka bez kibiców nie ma sensu, to doświadczamy tego od momentu, kiedy mierzymy się z pandemią. Do tego wszystkiego wtórują kibicom sami piłkarze, nawet piłkarze tych klubów, które są najaktywniejsze i bardzo chciałyby od sierpnia grać w Superlidze. Mnie się wydaje, że to po prostu jest taka pokerowa zagrywka ze strony Florentino Pereza i pozostałych ludzi w to mocno zaangażowanych. Bo słuchajcie, no dla mnie rzeczą zupełnie niepoważną i niezrozumiałą jest to, że nagle chcą się odseparować od UEFA, chcą założyć swoje rozgrywki, ale oni dzisiaj nawet nie wiedzą, kto do końca będzie grał w tym nowym tworze, bo wiadomo, że jest 12 tych założycieli, nie wiadome jest stanowisko Paris Saint-Germain i klubów niemieckich. Wiemy, jak wyglądają kwestie właścicielskie w klubach niemieckich, że tam kibice jednak mają ten głos najważniejszy, a jak tak się wsłuchamy w głos opinii publicznej ludzi, którzy chodzą na stadiony, którzy kupują koszulki, którzy całym sercem są za swoimi klubami, to wiemy, jakie ich jest stanowisko wobec Superligi. Jeśli chodzi o Paris Saint-Germain, to tutaj znowu wkraczamy w obszar wielkiej polityki.
I praw telewizyjnych.
Paris Saint-Germain to są Katarczycy.
Mhm.
Wiemy, gdzie będzie najbliższy mundial w 2022 roku, więc oni teraz nie będą szli na zwarcie z UEFA i z FIFA.
Plus beIN, który jest właścicielem praw do Ligi Mistrzów.
Plus beIN, no tam są różne, różne powiązania.
Prawda.
Wydaje mi się, że sprawa w pewnym momencie jednak rozejdzie się po kościach. Chcą te największe europejskie kluby, po pierwsze, moim zdaniem, mieć pewność, że zawsze zakwalifikują się, że będą po prostu na stałe, będą niejako rezydentami Ligi Mistrzów, czy tworu, jak go zwał, tak zwał, bo nikt nie może sobie dzisiaj pozwolić na to, że powiedzmy zakończy sezon poza miejscami dającymi prawo gry w Lidze Mistrzów i przez to ucierpi budżet, bo
Mhm.
Jak Borussia Dortmund przykładowo.
do kasy klubu nie wpłynie, nie wiem, 60-70 milionów funtów czy euro i nagle musisz pozbywać się swoich czołowych piłkarzy i gdzieś tam w tej europejskiej hierarchii spadasz i masz później trudność, żeby tam ponownie wrócić. Poza tym no też Florentino Perez zwraca uwagę na to, jak mało przejrzyste są działania UEFA. On powiedział chyba we wczorajszym wywiadzie, ja dzisiaj wiem, ile zarabia LeBron James, największa gwiazda NBA, to nie jest żadną tajemnicą, ale nikt nie wie na przykład, jakie są apanarze pana Čeferina. To, co robi UEFA, bardzo mi się nie podoba. Wydaje mi się, że oni są mocno spanikowani, pewnych spraw zupełnie nie przemyśleli, bo jeżeli ja słyszę z ust prezydenta UEFA, że my w takim razie będziemy karać piłkarzy tych największych klubów, czyli powiedzmy, nie wiem, Bruno Fernandes albo Leo Messi, Wojciech Szczęsny, Robert Lewandowski nie, bo Robert Lewandowski akurat jest w Bayernie Monachium.
Wojciech Szczęsny.
Oni nie będą mogli zagrać w Mistrzostwach Europy albo w Mistrzostwach Świata, ale czemu mają oni dostać takiego bana? Dlaczego mają mieć ten zakaz?
Tym bardziej, że ci piłkarze wcale nie musieli znać planów tych klubów, bo to wynika z wypowiedzi piłkarzy.
Nie znali.
James Milner wypowiedział się na ten temat, ale generalnie piłkarze się boją. Ja miałem przyjemność akurat rozmawiać z jednym z piłkarzy z tych klubów właśnie, z tej dwunastki i od razu dostałem taki komunikat: nie ma tematu Superligi, nie wypowiadamy się na ten temat, bo wiadomo, że to jest kwestia bardzo drażliwa. Ja obstawiam, jeśli miałbym strzelać, jak to wszystko się zakończy, że zakończy się tak, że z praw telewizyjnych teraz i ogólnie z Ligi Mistrzów trafi więcej pieniędzy do klubów, że być może pojawi się jakiś dodatkowy inwestor, który będzie chciał zyskać wizerunkowo na zasadzie takiej, my jesteśmy ratownikami tego futbolu, do jakiego jesteście przyzwyczajeni, że w taki sposób UEFA zyska wizerunkowo, Florentino Perez, Agnelli i cała reszta delikatnie odpuszczą, ale i tak każdy będzie wiedział, że ta Superliga przyjdzie. Ja obstawiałem, szczerze mówiąc, że Superliga nastąpi w 2030 roku, mniej więcej w tych okolicach, bo że kiedyś nastąpi, to byłem w 100% przekonany. Zaskoczyło mnie, że dzieje się to teraz, natomiast te reakcje z jednej strony Čeferina, który tam wyzywa niektórych od węży, od różne tam padały epitety, czy chociażby wypowiedzi Javiera Tebasa, szefa La Liga, który jakiś czas temu, już naprawdę jakiś czas temu powiedział: Superliga, przecież to jest pomysł jakichś ludzi, którzy siedzą przy barze o 5 rano. Czyli w sumie stwierdził, że raczej na trzeźwo się tego nie organizuje. To wszystko pokazuje, że nikt nie wiedział, co się święci. Nikt nie był w stanie się do tego wszystkiego przygotować i to jest nieprawdopodobne. Natomiast sam sposób ogłoszenia tej Superligi, to co działo się w tych następnych godzinach, chociażby wywiad Florentino Pereza dla El Chiringuito, dla mnie to jest troszkę mało poważne. To znaczy, właśnie dokonuje się największa rewolucja w historii futbolu, a być może w ogóle w historii sportu.
Amatorka, moim zdaniem to jest amatorka.
I okazuje się, że właśnie o tym rozmawialiśmy przed momentem, że Florentino Perez W jakiś sposób definiuje te swoje plany w trakcie programu, który jest bardzo fajnym, sympatycznym show, w którym występują wiarygodni dziennikarze, którzy często przekazują kluczowe informacje, ale jednak w programie, który ma taki odcień momentami kabaretowy, gdzie dziennikarze tańczą i tak dalej. I tam Florentino Perez idzie i to ogłasza,
Musimy iść tą drogą. <laughs> Widzę ciebie, jakaś rumba samba.
a nie na przykład w ramach jakiegoś, powiedzmy, jednego oficjalnego wywiadu zwołujemy konferencję prasową w Szwajcarii, siada pan Agnelli, siada pan Perez, przedstawiciele Liverpoolu, Arsenalu, Manchester United i tak dalej. Dziwnie to wygląda. Perez powiedział oczywiście, że za chwilkę kolejne osoby się wypowiedzą, ale to wszystko jest organizowane tak bardzo na prędce, że aż mnie to zaskakuje. Ja obstawiam, że zakończy się to tak, że tej Superligi jeszcze w tym momencie nie dostaniemy, ale że ona nastąpi prędzej niż później.
Ale ja ogólnie jestem zdania, że my już mamy do czynienia z Superligą, bo jak spojrzymy sobie na fazę pucharową Ligi Mistrzów, to od czasu do czasu tam rzeczywiście jest taki wynik bardzo zaskakujący. To dotyczy zwłaszcza Juventusu w ostatnich sezonach, ale tak poza tym to jednak przy tym stole konsumują ten wielki tort te największe europejskie kluby. Powiedziałeś, Tomek, że to będzie 2030 rok. Nie, to nie będzie 2030 rok, to będzie 2024, bo wtedy będzie nowy format Ligi Mistrzów. Będzie to się nazywać Ligą Mistrzów, ale to tak naprawdę będzie Superliga, bo zostaną zaproszone chyba 36 zespołów.
No dobrze, ale uważasz, że to wszystko będzie odbywało się na zasadzie takiej, jak proponuje teraz UEFA, czyli ten nowy format Ligi Mistrzów, czy jednak już wtedy będzie Superliga, powiedzmy ta pod szyldem Florentino Pereza i Agnellego?
Znaczy oni już zdradzili swoje plany, przedstawili przecież zarys tych rozgrywek, jak one mają wyglądać. Ja
No dobra, ale kto wygra to przeciąganie liny, to mam na myśli.
myślę, że tu nie będzie jednego zwycięzcy. Zależy, w jakich kategoriach będziemy to rozpatrywać, bo nie chce mi się wierzyć w to, żeby powstała Superliga, żeby te największe kluby odłączyły się od całego organizmu, bo oni też widzą, jak na to reagują kibice. To jest rzecz bardzo przykra i bardzo, bardzo bolesna, że nikt się z kibicem nie liczy.
Ale wiesz co?
To jest
Zaraz do
Ale ja się...
jakby, uważam, że trochę opadły maski, bo nam się
tego przejdziemy jeszcze.
A to na pewno, no.
wydaje, że te kluby to w ich najlepszym interesie jest dbanie o kibicach. Nie, o kibica. Nie. Dzisiaj już wiemy, że ten kibic to jest po prostu klient i nic więcej.
Ale Andrzej, właśnie...
I to jest najlepszy klient na świecie, bo to jest facet, który ma 7 lat, ojciec go zabiera na stadion, on połyka tego bakcyla i może zmienić pracę, może zmienić, nie wiem, miejsce zamieszkania, może zmienić kraj, może zmienić profesję, może zmienić żonę, może zmienić męża, ale nie zmieni klubu, któremu kibicuje i jest tak naprawdę klientem do grobowej dechy. Oni pokazują, że cały czas chcą ciebie wyciskać, że twoje serce dla nich nie ma żadnego znaczenia, jeżeli za tym nie idzie to, co masz w kieszeni, to, co masz w portfelu.
Ale ja zastanawiam się nad... Oczywiście.
I to jest taka chyba najsmutniejsza konstatacja tego, co się dzieje, bo może my też Zbyt naiwnie na to wszystko patrzyliśmy, bo jednak kibic myśli sercem, nie myśli rozumem, nie zastanawia się nad tym, że ktoś go tutaj robi w balona.
Mhm.
Ale ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, bo mówisz właśnie o tym podejściu do kibiców i tak dalej i czy nie będzie za chwilkę tak, że jeśli kibice Liverpoolu ściągną flagi z Anfield, że jeśli kibice Realu Madryt będą się... Myślę, że akurat kibice Realu Madryt są podzieleni. Większość jest pewnie przeciwko Superlidze, ale podejrzewam, że proporcjonalnie w porównaniu z innymi klubami wśród sympatyków Realu dałoby się znaleźć taką większą równowagę wśród sympatyków Barcelony, która znajduje się w opłakanej sytuacji finansowej też.
Większy balans. Mhm.
Natomiast zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy jeśli dojdzie do jakichś buntów, to ci właściciele tacy nie do końca funkcjonujący w tej społeczności kibicowskiej, bo i Florentino, i Laporta funkcjonują, ale na przykład Amerykanie, którzy są właścicielami poszczególnych klubów, nie powiedzą, co nie przyjdziecie na Old Trafford? No to Teksas, a za tydzień Australia. Właśnie tak rozmawialiśmy, że tak jak wiesz, masz w supermarkecie tydzień chiński, tydzień australijski, to wiesz, rozegramy dwa mecze w Chinach, dwa mecze w Australii, później w Tajlandii, żeby troszkę zgarnąć z tego rynku, które do pewnego stopnia opanowało Leicester. Czy to nie będzie w ten sposób funkcjonowało? Zresztą mówimy o tym, kto jest hipokrytą w piłce. Przecież Federacja Hiszpańska organizowała Superpuchar Hiszpanii gdzie? W Arabii Saudyjskiej. La Liga chciała wypuścić swoje mecze do Miami. Mecz Girony z Barceloną, jeśli mnie pamięć nie myli.
No też były takie pomysły w Premier League, żeby rozgrywać taką dodatkową 39. kolejkę, która będzie, nie wiem, jeden mecz będzie w Tokio, drugi mecz
No właśnie.
Mhm.
będzie w Stanach Zjednoczonych, trzeci będzie w Chinach, gdziekolwiek.
Każdy kombinuje, natomiast ta wielka dwunastka uznała, że nie potrzebuje pośredników. A propos jeszcze Bayernu, BVB i PSG. PSG myślę, że jest w najbardziej kłopotliwej sytuacji i tam głowią się, to tam generalnie funkcjonują najbardziej kreatywni księgowi w świecie piłki i też bardzo kreatywne osobowości, natomiast muszą się zastanawiać, jak z tego wybrnąć, ale myślę, że w Bayernie i w BVB też. I sądzę, że oba te kluby wejdą do tego pociągu, być może nie do pierwszego nie chciały wejść, może nie do drugiego, ale do trzeciego albo do czwartego już tak, bo wyślą w świat komunikat pod tytułem: nie chcemy, żeby te realia nam zupełnie odjechały, rozumiemy was, szanujemy tradycję, chcemy być Traditionsverein i tak dalej, natomiast jeśli nie dołączymy do tego, to za chwilkę w Bayernie nie będzie występował Thiago Alcantara czy Joshua Kimmich, tylko na przykład Maximilian Arnold wyjęty z Wolfsburga.
Ale to, co mnie na przykład zastanawia, to słowa Florentino Pereza, który mówi, nie dopływają do piłki nowi ludzie. I co robi Florentino Perez i tych 12 właścicieli pozostałych europejskich klubów? Po prostu pokazuje figę z makiem tym ludziom, w których oni żyją, A szansa na to, żeby dzisiaj młodzież połknęła bakcyla, jakiś tam, nie wiem, 6, 7, 8-letni chłopiec, jest niewielka.
Którzy już są.
A jedyne, co można zrobić, to po prostu zachęcić go do uprawiania sportu, podstawić mu to pod nos, dać mu odpowiednie warunki, ale jak to się musi odbywać? To się musi odbywać w taki sposób, że z góry tej piramidy te pieniądze będą gdzieś jednak przepływać
To wiesz,
do samej podstawy. Bo Agnelli proponuje jakiś zupełnie pomysł z kosmosu. Transmitujmy wobec tego ostatni kwadrans spotkania, bo mecze piłki nożnej są za długie. Wydaje mi się, że przez to działanie te kluby po prostu wyleją dziecko z kąpielą, bo jakby ta zadra w kibicach już będzie zawsze. Ciekaw jestem, jak to się właśnie dalej potoczy. Bardzo mądre słowa powiedział, może nie odkrył Ameryki Marcelo Bielsa, ale niekiedy warto o tym wspomnieć. Bogatsi chcą być jeszcze bogatsi, bo gdybyśmy teraz zadali sobie pytanie, czego brakuje w piłce nożnej bardziej? Solidarności czy pieniędzy?
no solidarności.
Solidarności. Bo Florentino Perez mówi, jest pandemia, my tracimy grube miliony. Okej, to niech się dogadają z UEFA, że te wszystkie kluby zasypią swoją dziurę budżetową, znieśmy to finansowe fair play i każdy się wyzeruje.
Tak, dajmy czas, 2 sezony bez Financial Fair Play, ściągnijcie sobie inwestorów i...
Tak, dokładnie. No nikt mi nie powie, że nie wiem, że szejków, którzy zarządzają Manchesterem City, nie stać na to, żeby jutro czy nawet za 5 minut wypisać czek na 250 milionów funtów i nagle wszystko zostanie wyzerowane. Florentino Perez też jest w stanie pewnie jakieś pieniądze pozyskać, wrzucić je do klubu, to samo byłoby z Barceloną. Dlatego wydaje mi się, że to była zagrywka wa-bank, wygrają na tym kluby. UEFA też za dużo nie straci, bo wydaje mi się, że dalej będzie organizatorem całości, tylko pewnie dojdzie do zmian w samym układzie tej ligi. To znaczy jestem przekonany, że w pewnym momencie zostanie przegłosowany taki projekt, że ci najwięksi z urzędu mają miejsce
Znaczy wiesz, Andrzej, ale wiesz, jaki jest największy problem w tej całej historii? Że my dyskutujemy na temat Superligi i tak naprawdę moglibyśmy sobie teraz sięgnąć po telefony i tutaj przewijać cały ten timeline, czy coś się nie pojawiło po drodze. Bo my nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Czyli dostajemy informację o tym, że ma być Superliga, analizujemy różne warianty, a nie mamy pojęcia, jak to ma wyglądać, poza tym, że jest 12 plus 3, czyli prawdopodobnie PSG, Bayern, BVB, plus 5, czyli jak zakładam reprezentanci 5 najsilniejszych lig europejskich. My dyskutujemy na temat Superligi, o której wiemy bardzo niewiele. I to jest też fatalne, że w taki sposób następuje ta komunikacja.
No tak, ale my rozmawiamy o tym, że wiemy o tym bardzo niewiele, a słuchając właśnie Florentino Pereza dochodzimy do wniosku, że on też wie bardzo niewiele na temat tego tworu, który gdzieś tam sobie z Agnellim wspólnie w głowach wymyślili, ale do końca nie wiedzą, jak to miałoby wyglądać.
No, otóż to.
Przypomniał sobie na ostatnią chwilę, że Tottenham gra w Superlidze, bo miał przez chwilę wiedziałem kłopot, żeby sobie o tym przypomnieć. Panowie, na koniec jeszcze jedna kwestia, o którą chciałbym was zapytać, bo bardzo mnie to ciekawi, jakie jest wasze stanowisko. Wiemy, że w tym wszystkim trochę gubi się etyka, że gdzieś te małe kluby, czy też Ze średniej półki są zapomniane, są mocno pokrzywdzone. Nawet ten fundusz solidarnościowy, o którym mówił Florentino Perez, jest też jedną wielką niewiadomą, więc nie wiemy tak naprawdę, w którą stronę to podąży. Ale nie da się ukryć, że mimo wszystko Superliga wytworzy jeszcze większą lukę, jeszcze większy rozłam finansowy pomiędzy tym blokiem, o którym mówiliśmy przed chwilą, czyli blokiem potentatów, hegemonów, a tymi mniejszymi, średnimi. Teraz mam do Was pytanie, co w takim razie waszym zdaniem powinny zrobić ligi? Czy powinny być nastawione na tą stricte marketingową stronę, która jest oddalona maksymalnie od etyki, czy jednak powinny pod kątem tej solidarności, o której już tutaj mówiliśmy, dokonać jakichś radykalnych kroków, które miałyby zatrzymać ten projekt w takim kształcie, w jakim on jawi się obecnie, czyli jako elitarne grono, niedopuszczające średnich i maluczkich, tylko skupiające tych najważniejszych, których oni sobie gdzieś tam na własną rękę wybierają. I czy zatem powinna iść jakaś akcja pod tytułem wykluczamy te zespoły z ligi? Czy do tak drastycznych kroków może dojść, waszym zdaniem?
Znaczy, mnie trudno sobie to wyobrazić, że Liverpoolu, Manchesteru, United, Tottenhamu, Arsenalu, Chelsea nie będzie w Premier League. To znaczy, ogólnie musimy sobie uzmysłowić jedną rzecz. Każdy z tych klubów nie patrzy dalej niż na czubek własnego nosa. Jeśli te pozostałe kluby Premier League poza pierwszą szóstką nagle zostałyby obsypane, nie wiem, 5 miliardami funtów, bo ktoś by im powiedział, wiecie co, my wierzymy w to, że wy bez tej wielkiej szóstki sobie poradzicie, to wiecie, co oni powiedzieli? To jest super pomysł.
Spoko. <laughs> No oczywiście, że tak.
To jest super pomysł. Przecież już wcześniej też były zakusy na to, żeby troszkę zamknąć Premier League. To zostało ostatecznie storpedowane. Te wszystkie pomysły oczywiście biorą się od amerykańskich właścicieli. To też jest ciekawe, bo czasem o tym zapominamy, że w Stanach Zjednoczonych nie ma pojęcia klub. To jest albo franczyza, albo organizacja.
Tak.
Tak jak wcześniej mówił Tomek. Jeżeli jesteś dzisiaj w Minneapolis, ale okazuje się, że tam już to zapotrzebowanie na koszykówkę się skończyło, no to tak sobie drapiesz się po głowie i aha, wiecie co? To może Las Vegas, to może Las Vegas i tam to będzie bardzo atrakcyjne. Ale w którymś momencie ludzie zarządzający angielskim futbolem uznali, że właściwie to nie jest głupi pomysł, żeby do tego stołu jeszcze dosiedli się amerykańscy biznesmeni. To tak naprawdę dzisiaj to jest, możemy powiedzieć, że to jest ich wina, bo wcześniej mogły powstać takie regulacje, które po prostu zabraniały, żeby inwestorzy z zagranicy pojawili się w lidze angielskiej. Ale wiadomo, że każdemu chodzi o to, żeby ta kupka pieniędzy rosła w nieskończoność. Ale najciekawsze i w ogóle najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że gdyby Florentino Perez, bo tutaj najczęściej się pojawia jego nazwisko, bo on jednak jest tym głównym rozgrywającym w europejskim,
On od ponad dekady mówi o Superlidze.
to gdyby każdy z tych klubów dostał rocznie 20 miliardów, to gwarantuję wam, że po 3 latach znowu byśmy usłyszeli, że im się budżet nie spina, bo oni się między sobą będą ścigać. Jeżeli będą mieli 20 miliardów, to wtedy piłkarze już nie będą zarabiali 30 milionów, tylko będą zarabiali 300 milionów.
Andrzej. Słuchaj, ja słyszałem taką symulację,
Ten wyścig nigdy nie będzie miał końca.
że Atletico na podstawie tych pierwszych symulacji, oczywiście to wszystko może zostać zweryfikowane jeszcze raz, że Atletico może zarabiać 6 razy więcej. No czyli Atletico będzie stać na wyjęcie absolutnie wszystkich piłkarzy spoza tej dwunastki i będzie w stanie skusić tych zawodników. Zastanawiałem się nad inną rzeczą. Gdyby te kluby zostały wykluczone ze swoich lig, co będzie z piłkarzami z drugiego albo trzeciego szeregu, z piłkarzami a la Lucas Vazquez, o którym ostatnio rozmawialiśmy, z piłkarzami, którzy nie mogą mieć stuprocentowego przekonania, czy będą funkcjonować w tym Realu Madryt na przykład na kolejne lata. Bo ja wyobrażam sobie to tak, że gdyby UEFA tak wyjątkowo postawiła się tym klubom i powiedziała, nie możecie grać w swoich ligach krajowych, to piłkarze też dostaną pewne obostrzenia, z których może wynikać na przykład coś takiego. Jeśli pan Lucas Vazquez chce występować w Realu Madryt w Superlidze, to po okresie albo po wygaśnięciu kontraktu 3 lata przerwy. Tak jakbyś ustawiał mecz, dostajesz po prostu karę za to, że tam funkcjonowałeś. Ciekaw jestem też, do jakiego stopnia piłkarze będą się na to zgadzali.
No ale to słyszymy głos piłkarzy.
Ale okej, James Milner, honorowa postać, wiadomo, że zbliża się do końca kariery też.
Wspomnieliście o Jamesie Milnerze, no to słuchajcie, ale przecież bardzo podobne słowa, no dobrze, ale poczekaj, ale bardzo podobne słowa wypłynęły z ust Jurgena Kloppa. On już 2 lata temu mówił, że mnie pasuje obecna rywalizacja w europejskich pucharach, Liga Mistrzów, ja nie potrzebuję żadnej Superligi i on to swoje zdanie podtrzymał przed meczem z Leeds United, już po ogłoszeniu planów dotyczących Superligi, a wiemy, że bardzo aktywnie w tym uczestniczy jego prezes, właściciele Liverpoolu, bo to też są ludzie ze Stanów Zjednoczonych, którzy po prostu patrzą na to jako biznes i trudno ich za to winić.
No tak, to jest lepszy przykład.
Oni szukają jakichś nowych dróg do tego, żeby zwiększyć wartość swoich klubów, bo na tym polega ich praca, ale myślę, że oni chyba nie przewidzieli, jak duży będzie sprzeciw wśród ludzi, wśród osób, które kibicują poszczególnym
Tylko, wiesz co, ja nawet widziałem takie artykuły.
Też mi się tak wydaje, że troszeczkę nie
klubom.
Widziałem artykuły amerykańskich dziennikarzy, którzy zastanawiają się, dlaczego Europa tak reaguje.
doszacowali tej reakcji.
Oni mogą po prostu tego nie pojmować w taki
Tak, oni nie wiedzą, kompletnie nie
Ale też
sposób.
rozumieją.
tak, znaczy wydaje mi się, że oni za bardzo nie umieją wejść w duszę europejskiego kibica piłki
Pewnie.
No jasne.
nożnej, bo zupełnie inaczej ludzie konsumują sport w Stanach Zjednoczonych. Jest NBA, jest NFL, jest NHL, ale to jest bardziej taki miły sposób spędzania czasu. Tam jakby nie masz tego całego zaangażowania uczuciowego. Już pomijam takie kwestie, że no nie słyszałem o tym, że były jakieś ustawki między kibicami NFL albo NBA.
Tak.
Ja wiem, że tutaj mówię o sytuacjach zupełnie, zupełnie skrajnych, ale to pokazuje, że jakby no, umysł kibica piłki nożnej działa zupełnie inaczej niż umysł kibica zaangażowanego w sport amerykański, gdzie ten sport, oczywiście na końcu chodzi o to, żebyś wygrał, ale jak nie wygrasz i miło spędzisz czas i sobie zrobisz tego grilla przed stadionem, to i tak wszystko jest okej.
Skrajnych. Wiecie, jaka byłaby... Wiesz co, ty wspomniałeś tak na koniec o Jamesie Milnerze. To jest piłkarz, który zbliża się do końca kariery i jeśli nawet do końca tej kariery będzie funkcjonował jako taki buntownik, to jeszcze zyska na tym wizerunkowo jako człowiek, który walczy powiedzmy o tradycje, o wartości związane z oldschoolową powiedzmy piłką, bo już teraz tak możemy mówić. Natomiast gdyby przykładowo Joan Laporta podszedł do jakiegoś zawodnika młodszego typu Pedri i Pedri mu powiedział, nie, ja tak nie do końca to widzę, chciałem grać w Lidze Mistrzów i tak dalej, widzę, a on by powiedział, ale słuchaj, dostaniesz 6 razy wyższy kontrakt w tym momencie. Ja jestem przekonany, że wielu zawodników, którzy mają jakieś tam dylematy, po prostu za chwilkę dostanie 3 razy więcej na papierze. Złóż podpis pod kontraktem, na bazie tego kontraktu możesz występować w Superlidze, od razu razy 2, razy 3.
Jasna sprawa, ale jeśli ten piłkarz jednocześnie usłyszy, jeśli podpiszesz ten kontrakt, to nigdy nie zagrasz Mistrzostwa Świata, to nigdy nie zagrasz w meczu swojej reprezentacji, to wtedy dwa razy się, przypuszczam, nad tym zastanowi.
Wiesz co, no ta reprezentacja to jest taki dylemat moralny przede wszystkim.
Ale no dobrze, słuchajcie, ale jednak jest słyszalny głos piłkarzy, bo też zabrał stanowisko w tej sprawie Bruno Fernandes. I on powiedział, nie możesz kupić marzeń.
Mhm.
Jego marzeniem było to, żeby zagrać w wielkim klubie, żeby sięgać po trofea, żeby słyszeć hymn Ligi Mistrzów, bo jednak dzisiaj mamy pokolenie piłkarzy, które tak naprawdę dorastało razem z Ligą Mistrzów, bo Liga Mistrzów istnieje od sezonu chyba, nie wiem, 92,
Mhm.
Tak.
93, coś koło tego.
92, 9, 3.
Nawet ja, stary, stary chłop, jak słucham na stadionie tego hymnu Ligi Mistrzów, kiedy robiliśmy spotkania Champions League w Canal Plus, to naprawdę masz ciary na plecach.
Mhm.
To nie jest tak, że to wszystko możesz zamienić na monetę, bo w przypadku tych piłkarzy wiadomo, każdy chciałby mieć więcej pieniędzy. No dobra, ale jak on się nad tym zastanowi, czy to mi zrobi wielką różnicę, jak ja zamiast dwóch Bentleyów w garażu będę miał 8 Bentleyów? No pewnie nie. A mogę coś stracić, mogę stracić jakieś wspaniałe wspomnienie, którego się nie da, którego nie da się zamienić na pieniądze.
Ale jeśli przy tym...
Ja może tak zbyt idealistycznie na to
Ale z
Ja akurat
patrzę.
drugiej, ale ja myślę, że ja też, ale z drugiej strony podejrzewam na miejscu takiego piłkarza, ja nie wiem, czy ktoś jest zwolennikiem Superligi, takim stuprocentowym, poza tymi klubami, tak swoją drogą, więc gdybyśmy tutaj mieli od razu wyznaczyć w tej dyskusji taki kierunek, że jeden musi bronić, drugi musi atakować, to byłoby bardzo ciężko bronić tej Superligi.
jestem w tym obozie. Ale nam się łatwiej wypowiada <laughs> niż piłkarzom.
Ja cały czas czekam na kolejne informacje.
I zgubiłem wątek, powiem wam szczerze. A propos właśnie tych zawodników, że taki piłkarz, który dostałby informację, dostaniesz 4-5 razy więcej, ale nie będziesz występował po prostu w Champions League jako takiej i być może też w reprezentacji, on może mieć dylemat, ale z drugiej strony może myśleć na zasadzie takiej, kurczę, ale za 5 lat to mogą być peryferia wielkiej piłki.
Ale poczekaj.
Mhm.
Nie wiem, co będzie za 5 lat.
Ale wiesz co, też piłkarz musi być blisko kibica. Musimy o tym pamiętać. To jest dla nich wszystko ważne. Jeszcze wracając do piłkarzy. Czy my usłyszeliśmy wypowiedź jednego piłkarza, który by powiedział, to jest fajny pomysł, bingo, wszyscy zarobimy?
No nie.
Nie, ja myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na to pytanie.
Tak.
Nikt tego nie chce poza tą grupą. Oni moim zdaniem robią to po to, żeby dostać większy kawałek tortu od UEFA i być może nawet im się to należy, szczerze mówiąc, bo oni jednak w dużym stopniu nakręcają koniunkturę na tę najmocniej konsumowaną część piłki nożnej.
Okej, panowie, tutaj musimy postawić kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za waszą dzisiejszą dyskusję,
Dziękuję.
Dziękuję.
wynurzenia na temat Superligi. Czekamy na wasze komentarze. Co sądzicie o Superlidze? Dajcie oczywiście znać poniżej pod tym materiałem. Raz jeszcze wszystkim dziękuję. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy.